Przed kilkoma dniami odbyło się w Raciborzu kolejne już posiedzenie komitetu, którego celem jest uhonorowanie pamięci Carla Ulitzki. Jego najważniejszym celem jest wybudowanie w Raciborzu pomnika tego wybitnego niemieckiego polityka. Przewodniczący komitetu, ksiądz profesor Konrad Glombik, jest przekonany o propolskich sympatiach niemieckiego prałata. Profesor Glombik.
On był właściwie orędownikiem tego, że należy chronić, rozwijać, uczyć się i używać języka polskiego, bo taki po prostu był tutaj region, chociaż tutaj było wtedy państwo niemieckie. Więc i na rzecz tej właśnie takiej mozaiki, tej wielokulturowej, wieloetnicznej po prostu działał.
Carl Ulitzka urodził się w Baborowie niedaleko Raciborza. Wychowywał się wśród autochtonicznych dzieci mówiących po śląsku. Stąd też znał język polski. Później w Raciborzu chodził do Królewskiego Gimnazjum Ewangelickiego. Do seminarium duchownego uczęszczał już we Wrocławiu i austriackim Graz. Po jego ukończeniu został wikarym w podberlińskim Bernau, by ostatecznie w 1910 roku zostać proboszczem w parafii Świętego Mikołaja w Raciborzu. Ulitzka, wielki orędownik państwowej niezależności Górnego Śląska, dobro autochtonów przedkładał ponad niemieckie interesy. Uważał, że sprawy regionu powinny być rozwiązywane przez samych jego mieszkańców. Doskonale rozumiał, że mieszkają na tej ziemi ludzie, dla których polskie identyfikacje miały istotne znaczenie. Stąd też z wielką determinacją niósł posługę kapłańską w języku polskim do lata 1939 roku. W ramach represji za te działania został przez Gestapo deportowany w głąb Rzeszy. W powojennej Polsce Carl Ulitzka kojarzył się jak najgorzej. Świadomość, jak bardzo niesprawiedliwy był to pogląd, zaczęła się rodzić dopiero w ostatnich latach. Znalazło to swój wyraz w decyzji Rady Miasta, która jeden z placyków w Raciborzu postanowiła nazwać skwerem Carla Ulitzki. Radny miasta Raciborza Paweł Rycka.
Ostatnie miesiące mi się wydaje, że były bardzo, jestem przekonany o tym, że były bardzo intensywne. Oczywiście mieliśmy malutki miesięczny poślizg, ale w końcu sprawa została zrealizowana. Mi się wydaje, że to właśnie u nas tu musiało minąć bardzo dużo czasu, żeby ludzie po prostu do tego dojrzeli, że bez względu na narodowość liczą się te osoby, które dla tego miasta, jego mieszkańców coś zrobiły. Karol Ulitzka był taką osobą, którą nie dzielił ludzi.
Na tych lepszych, gorszych, dla niego człowiek był człowiekiem.
W okresie międzywojennym Carl Ulitzka był jednym z najbardziej wpływowych polityków pruskiego Górnego Śląska. Jako przewodniczący dominującej tu w okresie Republiki Weimarskiej Partii Centrum miał decydujący wpływ na bieg zdarzeń. To za jego czasów ta niemiecka prowincja stała się ważnym centrum kulturalnym i przemysłowym. Powstawały tu nowe kopalnie, huty, cementownie, budowano osiedla mieszkaniowe, urzędy, szpitale i baseny. Były to czasy wielkiego rozkwitu regionu. Sukces polityczny i popularność Karla Ulitzki przełożyły się na jego znakomitą sytuację. Dlatego też chętnie wspierał krewnych. Wspomnienia na ten temat są przekazywane od pokoleń w rodzinie Uliczka. Należy do niej również Paweł, który swoją ciotkę Ritę dobrze pamięta. A Rita spędzała u niego często święta. Paweł Uliczka
Ciocia Rita wspominała ten okres świąteczny, głównie dlatego, że na choince zamiast ozdób były po prostu słodycze i często była możliwość zebrania tych słodyczy do domu i zawsze się cieszyła na ten okres, kiedy przy okazji można było odwiedzić prałata i właśnie coś niecoś takiego dobrego ze sobą zabrać.
Jako jeden ze swoich głównych celów stawiał sobie Carl Ulitzka zneutralizowanie narodowych waśni w prowincji górnośląskiej. Później, w czasach hitlerowskich, z wielką osobistą odwagą świadczył posługę w języku polskim aż do września 1939 roku. Przez dziesiątki lat nikt w Raciborzu jego zaangażowania dla tej sprawy nie chciał docenić. Sytuację tą postanowił zmienić Komitet Upamiętnienia Karla Ulitzki, kierowany przez Konrada Glombika. Postawił on sobie za cel sprowadzenie ciała Karla Ulitzki z Berlina do Raciborza. Profesor Glombik.
Tu jest jego miejsce, tu było miejsce jego pracy, stąd zresztą się wywodzi, tu było miejsce jego pracy. Taka też była wola, żeby tutaj spocząć na tej ziemi i ostatecznie miejsce jego spoczynku powinno być tutaj. Moim zdaniem no, powinniśmy spełnić jego życzenie, jego ostatnią wolę, także dla podkreślenia no, związku jego osoby i jego działalności z ziemią, do której ostatecznie chciał być złożony.
Proces przywracania społecznej pamięci o wybitnych jednostkach działających na Śląsku przed wojną zaczął się już dobrych kilka lat temu we Wrocławiu. Wielu mieszkańców tej dolnośląskiej metropolii zaczęło się z niemiecką przeszłością regionu identyfikować. Cieszy więc, że podobne zjawiska zaczynamy obserwować również w Raciborzu.